Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na dodatkowy filmik i będzie to kolejny filmik z, z serii, z cyklu wyprzedażowej. No tak, znowu jest to filmik kręcony z leciutkim ukuciem w serduszku. No ale pomyślałam sobie, że troszkę nowego miejsca trzeba zrobić na nowe zapachy. No i pozbyć się tych, których po prostu nie używam. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co tutaj do wyprzedaży wchodzi tym razem, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Oczywiście zachęcam serdecznie też do subskrybowania, do komentowania, do lajkowania i do zasubskrybowania również mojego anglojęzycznego kanału, który znajdziecie tutaj w opisie. Oczywiście link do tego kanału. Także, tak, także dzisiaj dodatkowy filmik z wyprzedażą. Powiem Wam, że potrzebuję nowego miejsca, bo dosyć dużo zapachów dochodzi do mojej kolekcji, tak naprawdę ciągle, ale też potrzebuję nowego miejsca, ponieważ wkrótce czeka nas przeprowadzka, więc chciałabym mieć troszkę mniej do dźwigania, chociaż tak na dobrą sprawę to, co tutaj wyprzedaję, to jest zaledwie kropla w morzu, jak wiecie. Natomiast, no, tak jak mówię, chcę jakiegoś nowego, chcę po prostu świeżego powietrza w kolekcji i nie chcę za bardzo trzymać zapachy, które, tak jak zawsze mówię, stoją gdzieś tam jak wyrzut sumienia i nie są używane. I tak jak zawsze mówię, nie są to zapachy absolutnie, które są brzydkie, które wiecie, kupiłam, poleciłam, a później oddaję, sprzedaję, bo są nieładne. Nie, no po prostu nie o to chodzi. I tak jak ja zawsze mówię, im więcej wąchamy, im więcej testujemy, im więcej nabywamy, dodajemy do swojej kolekcji, no siłą rzeczy są zapachy, które używamy chętniej, są D N A zapachowe, które nagle zaczynają nam się bardziej podobać niż to, co podobało nam się kiedyś, no i siłą rzeczy mm, inne zapachy muszą odejść. No i tutaj mam dziesięć takich zapachów. Zacznijmy od y, pierwszego, który z bólem serca chcę sprzedać, ale no pomyślałam sobie, że kurczę, za żadnym z zapachów, które sprzedałam w poprzednich edycjach wyprzedażowych nie tęsknię. Także no, jeżeli nawet kiedyś zatęsknię, mogę, mogę odkupić, bo nie są to zapachy wycofane, a więc jeżeli nawet zatęsknię za którymś z tych zapachów, myślę, że po prostu odkupię. Na tą chwilę chciałabym jednak je sprzedać. Aha, no i tutaj jeżeli chodzi o zasady tej wyprzedaży, to tym razem znajdziecie ceny w opisie do filmiku. Już od razu mówię, że ceny nie podlegają negocjacji, ponieważ no nie chcę, wiecie, siedzieć z kimś tam na łączach cały czas. Mam wrażenie, że i tak za dużo czasu spędzam przy ekranie. Także po prostu jeżeli komuś cena odpowiada, to niech do mnie napisze, czy to na Instagramie, czy na mailu i po prostu zaklepię sobie i wtedy wyślę oczywiście zapach po otrzymaniu przelewu. I bardzo proszę osoby, które mają moje dane do blika, bo ja najczęściej najchętniej właśnie blikiem lubię płatność, jak robicie, no ale oczywiście przelew nie przeszkadza jak najbardziej, po prostu dla Was i dla mnie jest to szybciej, jeżeli jest blik. Ale jeżeli chcecie tradycyjny przelew, no to oczywiście jak najbardziej. Jeżeli ktoś ma moje dane blika i znów chce kupić ode mnie zapach, to bardzo proszę nie wysyłać mi pieniędzy, dopóki ja nie potwierdzę, czy to właśnie na mailu, czy na Instagramie, że tak, ten zapach jest twój, możesz wysyłać pieniądze, bo już miałam właśnie sytuację w poprzednim, na poprzedniej wyprzedaży, że dwie dziewczyny miały mojego blika z poprzedniego razu. Wiecie, mój numer telefonu, żeby zrobić blika po prostu z poprzedniego razu i obie mi wysłały pieniądze w tym samym czasie, bo tak bardzo chciały zarezerwować, no ale ja muszę to potwierdzić, także dopóki Wam nie potwierdzę, niczego nie wysyłajcie. I, i co, i co, coś miałam jeszcze powiedzieć i oczywiście zapomniałam, wyleciało mi z głowy. No tak, wysyłam InPostem, jeżeli, jeżeli coś, to wysyłam InPostem, czy to paczkomatem, czy to kurierem InPostu, bo tak po prostu mi jest najwygodniej. Aha, no i chciałam powiedzieć, że ceny, które już tutaj znajdziecie w opisie, zawierają w sobie właśnie koszt wysyłki, tak żeby na głowę, wiecie, było lepiej, że widzicie cenę, jeszcze trzeba dodać koszt wysyłki, to nie, po prostu tutaj już z kosztem wysyłki będzie i tyle. Jeżeli ktoś kupi więcej zapachów, no to jakaś zniżka na pewno się pojawi. Także dobra, zacznijmy takie zasady pokrótce. Pierwszy zapach, na którego temat troszkę serce mi krwawi, ale muszę stanąć przed sobą znów w prawdzie, że tak naprawdę nie mam ochoty go używać, nie myślę już o nim tyle co kiedyś. Jakoś tak jak mówię, to D N A, ta chęć na D N A zapachowe mi się troszeczkę zmieniła, a więc myślę, że sprzedam go na razie. Jeżeli kiedyś nabie-, nabiorę ochoty znowu na ten zapach, po prostu go odkupię. Bardzo mi jest żal, bo butelka jest przepiękna i jest to Roberto Cavalli, klasyczna wersja wody perfumowanej. No ta butelka jest absolutnie fantastyczna. Ja tutaj mam siedemdziesiąt pięć mililitrów. Bardzo lubię ten zapach, tak jak mówię, jest to zapach taki nietuzinkowy, kwiat pomarańczy, to jest tak solarnie, ciepło. Taka, wiecie, elegancka kobieta na wakacjach z opaloną skórą właśnie, gdzieś tam idąca na kolację wieczorem i po prostu taki słodki, piękny zapach solarny, wanilia, fasola tonka. No więc tutaj, no naprawdę jest przepięknie, bardzo, bardzo podoba mi się ten zapach, ale jakoś, wiecie co, nie mam ochoty go używać. Nadal go oczywiście polecam, będę polecała, bo jest świetny. Ja mam wersję Nero Assoluto też, którą, muszę Wam powiedzieć, lubię o wiele bardziej niż tą, pomimo że tej butelka mi się bardziej podoba w sumie niż Nero Assoluto.
No ale na tą chwilę mówię, mam tyle perfum, że na te po prostu nie znajduję czasu ani ochoty. No, jak wącham, to mi szkoda, także no tutaj szybko kupujcie, bo <laughs> no tak jak mówię, zawsze to jest z bólem serca, zawsze się boję, że się rozmyślę, no ale jak już tutaj słowo się rzekło, no to kobyłka u płotu, że tak powiem. Kolejne dwa zapachy będą z marki Yves Rocher i są to zapachy, które, po które też niezbyt mam ochotę sięgać, bo po prostu mam coś innego w swojej kolekcji. Pierwszy zapach to jest Voile d'Ocre i to jest zapach, który bardzo mi przypomina zapach, który mam już w swojej kolekcji, czyli Katy Perry Indie. Dla mnie to są bardzo, bardzo podobne zapachy. Ja wiem, że niektórzy nie wyczują tego, nie określą tego w ten sposób, natomiast według mnie Katy Perry's Indie jest bardzo, bardzo podobnym zapachem do Voile d'Ocre. No ja po ten zapach praktycznie nie sięgam w ogóle, a więc też nie chcę jakoś specjalnie duplikować, bo też nie jest to D N A zapachowe, które uwielbiam jakoś szczególnie. Więc no myślę, że do kogoś, do kogoś powinna powędrować po prostu ta butelka, kogoś, kto doceni bardziej i kto będzie używał. To jest ta starsza edycja z tymi nalepkami, które mi się o wiele lepiej podobają. Teraz Voile d'Ocre ma nową jakby szatę graficzną na butelce, więc jeżeli ktoś woli tą butelkę, no to jak najbardziej zachęcam do zakupu. Ja z tej serii, wiecie, uwielbiam Nouveau Genre, które jest niestety wycofane. Ja mam zapas nawet. Bardzo lubię i bardzo lubię Sable Fauve, taki zapach tonkowy, gdzieś tam uderzający w te tony mainstreamowe, ale bardzo go lubię. No a tego niestety nie używam, bo mówię, no rzadko kiedy mam ochotę na to D N A zapachowe, pomimo że on jest piękny, bo on jest taki drewniany, czyściutki, casualowy taki, ale ma jednocześnie w sobie coś bardzo, bardzo interesującego. No natomiast mówię, no ja po prostu nie znajduję na niego też czasu i ochoty, podobnie jak na Cavallego, na Roberto Cavalli. Kolejnym zapachem z Yves Rocher jest Cuir de Nuit i to jest zapach, któremu coś brakuje według mnie. I ten zapach przypomina mi zapach, który mam w swojej kolekcji, który wolę po stokroć bardziej. Ten zapach przypomina mi troszeczkę Joop Le Bon. Tutaj natomiast nie mamy tonki. W Joop Le Bon mamy tonkę, mamy więcej tych składników. Joop Le Bon jest bardziej złożony, on później idzie w innym kierunku, więc Joop Le Bon dla mnie jest po prostu czymś więcej. Wolę jego nosić niż nosić to. Poza tym muszę Wam powiedzieć, że kupiłam sobie piętnaście mililitrów Carner Barcelona Tardes i ten zapach też, Tardes jest też troszeczkę podobny do Joop Le Bon. Wolę nosić Tardes, jest przecudowny, ma podobny klimat, ale nie, no tutaj mamy takie jakby czekoladowe mydliny. Tam y, mamy bardziej sytuację z fasolą tonka i tak dalej, więc tutaj są takie bardziej czekoladowe mydliny. Ten zapach jest dosyć interesujący, ze skórą on nie ma nic wspólnego, pomimo że skóra jest w nazwie Cuir de Nuit, czyli nocna skóra, coś takiego. Oczywiście nie chodzi o skórę ciała, tylko taką, wiecie, materiał, y, skórę, z której wykonujemy kurtki czy coś tam.
Także jeżeli ktoś lubi Cuir de Nuit, zachęcam do zakupu. Jest to bardzo ładny zapach, porównywany też do Guerlain Spiritueuse Double Vanille. Coś w tym jest. No natomiast, tak jak mówię, też nie używam. Ja wiem, że ten zapach stanie się z czasem ciemniejszy, bo widziałam u innych ludzi, którzy mają z powodu właśnie zawartości wanilii, więc jeżeli lubicie takie waniliowo-czekoladowe klimaty z takim jakby piżmowym podtonem, coś takiego, to myślę, że ten zapach będzie fajny. No on jest interesujący, ale też nie znajdowałam na niego ochoty. Nie, no po prostu nie mam na niego ochoty, także tak. Kolejny zapach, którym, którym, który jest mi żal sprzedawać, bo bardzo, bardzo go lubię. Natomiast trwałość na mnie jest, nie wiem, zatrważająco słaba i bardzo mnie to frustruje, a więc no na razie nie chcę mieć czegoś w swojej kolekcji, co mnie frustruje. Agent Provocateur jest to, to, jest to klasyczne jajeczko E D P, woda perfumowana. No nie wiem, może zużyłam z trzy mililitry, coś takiego, maksymalnie pięć. Jest to przepiękna róża z takim jakby skórzanym podtonem, z paczulą, no natomiast niestety na mnie trwa bardzo, bardzo krótko. Ja bardzo bym chciała ten zapach nosić, wiecie, gdzieś na co dzień, jak gdzieś idę. Natomiast mam wrażenie, że jak tylko się psiknę, to piętnaście minut i jest po zawodach. Bardzo mnie to denerwuje. Nie wiem, czy Wy też otrzymujecie taki efekt z tym zapachem. Gdyby on był mocarny, gdyby on był taki, wiecie, dla niektórych osób ten zapach jest mega mocny, mówią, że w ogóle czuć go cały dzień, bardzo, bardzo, wiecie, skoncentrowana woń. Dla mnie, nie wiem, czy ja po prostu staję się nose blind, czyli no wiecie, tracę, tracę zapach, mój nos bardzo przyzwyczaja się do tego profilu zapachowego, ja po prostu tego zapachu po jakimś czasie nie czuję. Jeżeli czuję to bardzo słabo i bardzo, bardzo mnie to irytuje, także na razie pozbywam się Agenta Provocateur, pomimo że jest przepiękny, naprawdę. Jest to przepiękny zapach. Natomiast na tą chwilę mówię, dam sobie radę bez niego. Być może zakupię Chopard Love, bo myślę, że to jest troszeczkę podobny zapach i bardzo dużo ludzi porównuje Chopard Love do y, Frederica Malle Portrait of a Lady. Frederica Malle, tak, powiedziałam Mar, <laughs> Malle, Frederic Malle Portrait of a Lady. Portrait of a Lady jest właśnie trochę podobny do tego zapachu, ale jest mocniejszy. Jest świdrujący, wiercący w nosie, ma kadzidło, ma paczulę jeszcze prócz tej róży, więc no chcę czego, czegoś więcej. No i niestety tutaj muszę się pożegnać z Agentem Provocateur. No już tak jak mówię, uwielbiam ten zapach, jest bardzo ładny, ale tak naprawdę tylko i wyłącznie po kąpieli mogę go używać. Bo tak jak mówię, niestety jakbym gdzieś nim wyszła, to bym była sfrustrowana, bo zniknąłby on na mnie za szybko, więc jeżeli na kimś się trzyma, macie ochotę na ten zapach, <laughs> to po prostu zapraszam. Kolejne dwa zapachy tej samej marki. No i trochę mi też żal, ale z drugiej strony to są na tyle przystępne cenowo zapachy, że na pewno jeżeli będę chciała, to odkupię. No tak jak mówię, troszeczkę mniej tych butelek fajnie by było mieć do tej przeprowadzki właśnie.
Gloria Vanderbilt. Jest to ta klasyczna Gloria Vanderbilt. Po prostu chcę na razie sprzedać. Też nie znajduję ochoty na to D N A zapachowe. Ja Wam muszę powiedzieć, że mój gust zapachowy bardzo, ale to bardzo się zmienił. Przez rok tak na dobrą sprawę, tak jak mówię, im więcej wącham, bardzo dużo niszy wąchałam, no ale też nie tylko. Po prostu nasze preferencje się zmieniają. Jakoś mam wrażenie, że coraz dalej mi do vintage'y. Nie wiem czemu. Oczywiście są wyjątki jak najbardziej. Chanel numer pięć uwielbiam, Shalimara uwielbiam. No i właśnie w związku z tym, że <clears throat> przepraszam, tutaj jak zwykle tracę głos. W związku z tym, że mam swoje takie ulubione vintage, po które bardziej, no po które chętniej bym sięgała, myślę, że nie ma co zbierać. Jeżeli nie mam ochoty używać, na razie wolę sprzedać. Jest to przepiękny zapach, bardzo oryginalny, vintage'owy, taki mydlany trochę. No, jeżeli znacie, no to wiecie. Taka delikatna czystość mydełkowa. Jeżeli lubicie też Chanel numer pięć, to myślę, że ten zapach Wam się spodoba. Także Gloria Vanderbilt i drugi zapach za nią, no też Gloria Vanderbilt Minuit a New York. Ten zapach bardzo lubię też. Jest to ten zapach z tego rodzaju, który mówię, że jak się psiknę, to się zastanawiam, co mi tak fajnie pachnie. Natomiast też, no na razie, na razie też nie znajduję ochoty na noszenie tego zapachu. Wolę coś innego po prostu. Natomiast jest to świetny zapach. On ma w sobie gardenię, ma akord zamszu też, więc właśnie w bazie bardzo, bardzo fajnie wybrzmiewa, tak ciekawie. Jest mocno kwiatowy, więc musicie lubić oba te zapachy tak naprawdę. Są mocno kwiatowe. Ten jest dla mnie trochę mniej retro niż ten. Natomiast trzeba lubić kwiaty, żeby po prostu znieść te dwa zapachy. Jeżeli lubicie gardenię, akord zamszu, to myślę, że ten zapach będzie super. No ja mówię, bardzo lubię, ale nie sięgam po nie, więc szkoda, żeby się marnowały. Kolejnym zapachem jest zapach, który oddam tak naprawdę za koszt jedynie przesyłki paczkomatem, czyli tam gdzieś piętnaście złotych. Coty Exclamation. Ja ten zapach dostałam, natomiast nie używam go w ogóle. Nie ma sensu go, wiecie, sprzedawać za nie wiadomo ile, bo jest to bardzo, bardzo tani zapach, więc za koszt przesyłki jedynie oddam ten zapach, jeżeli ktoś jest zdecydowany, <laughs> bardzo proszę. No to jest zapach, który przypomina mi w sumie dzieciństwo. Ja byłam mała, to bardzo chciałam mieć taki zapach, natomiast no w ogóle po niego nie sięgam, nie mam ochoty na ten profil zapachowy, a więc wolę po prostu też posłać w świat. Kolejnym zapachem jest zapach od pana Adama Levine. I jest to naprawdę fajny zapach, naprawdę bardzo taki otulający, puszyściutki taki, yy, taki trunkowy wręcz. No to jest ten sławetny mikrofon. Natomiast ja też jakoś nie czuję ochoty na sięganie po niego. Tutaj mamy drzewo sandałowe, na szczęście ono nie pachnie mm, ogórkami kiszonymi, przynajmniej dla mnie. Jest cieplutko, jest tak troszeczkę bursztynowo. Natomiast ja y, teraz też wolę coś innego. Ten zapach też mi troszeczkę tak vintage'owo pachnie. On jest naprawdę fajny, naprawdę otulający. Jest to coś takiego naprawdę innego, jeżeli chodzi o zapachy celebryckie, to na sto procent.
Natomiast ja też nie znajduję ochoty na niego, myślę po prostu o innych zapachach. Kiedy wybieram swoje wonie, wiecie, na co dzień też dużo testuję. No i też nie chcę, żeby mi zalegał, jeżeli będę chciała, to odkupię sobie, także Adam Levine też się poleca na sprzedaż. Kolejnym zapachem jest zapach Just Jack i jest to Simply Blanc, to jest klon Toma Forda Soleil Blanc. Ja ten zapach bardzo lubię, powiem Wam, pomimo że na początku niezbyt przepadałam za nim, to teraz bardzo lubię, natomiast jest on dla mnie troszeczkę za słaby, w sensie, wiecie, nie trwa tak długo, jak ja bym chciała. Mm, powiem Wam szczerze, że chyba zdecyduję się być może na inny klon, jeżeli chodzi o ten zapach i sobie przetestuję. Jeżeli chodzi o ten, no to też to jest tylko i wyłącznie zapach, który mogę ubrać po kąpieli, bo wiem, że jeżeli gdzieś pójdę, to ten zapach niestety nie wytrzyma ze mną zbyt długo. No niestety tak samo jak Agent Provocateur, także trochę mi jest przykro, wiecie, bo no ja lubię, lubię, lubię długo pachnieć i bardzo, bardzo mnie frustruje, kiedy zapachy ze mnie znikają, ale tutaj też nie bierzcie tak tego, wiecie, dosłownie, że, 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 że wiecie, że ze mnie znikają, to nie znaczy, że z Was szybko znikną. Czasem na mnie coś siedzi długo, a Wy mi piszecie, że kiepsko, tak samo, tak samo jak na przykład jest Narciso Rodriguez Eau de Parfum Ambré. Na mnie trwałość jest naprawdę super, nie mogę narzekać, nie jest to najmocniejszy zapach, ale go wyczuwam gdzieś tam cały dzień, co się dzisiaj tak jąka już <laughs> dziwnie, wyczuwam go cały dzień, natomiast wiele osób pisało mi w komentarzach, że trwałość na nich jest dosyć słaba, także wszystko zależy od Waszej skóry. Tak myślę. Jeżeli ktoś ma ochotę na Simply Blanc od Just Jacka, to polecam. Nie wiem, czy te zapachy są jeszcze dostępne, bo ja myślę, że z dostępnością Just Jacków jest czasami kłopot. Także jeżeli ktoś ma ochotę, to niech zakupi. Tyle gdzieś zostało, tyle zużyłam. No to jest sto mililitrów, to tutaj nie wiem, ja nie jestem dobra w szacowaniu, może z dziesięć mililitrów zużyłam plus minus. Naprawdę bardzo, bardzo fajny, taki elegancki zapach, takich bardzo eleganckich wakacji, jakichś hoteli z marmurowym lobby, coś takiego. Naprawdę bardzo przyjemny, także polecam. I ostatni zapach, który wiem, że, którego wiem, że nie będę nosiła, kupiłam w sumie tak na fali ciekawości. Jest to bardzo mocny vintage, Paradox, Paradox de Cardin. Jest to zapach Pierre Cardin. Ja go raz przetestowałam, to jest pięćdziesiąt mililitrów. Przetestowałam go raz i nie mam ochoty po niego sięgać. Mam też bardzo podobny zapach w swojej kolekcji i jego bardziej wolę. To jest dosyć taka trudna woń. To jest zapach bardzo podobny do Grès Cabochard, tak. To jest zapach taki bardzo Nie wiem, teraz popełnię gafę pewnie. To nie jest szypr. Czy to jest skórzany szypr? Nie mam pojęcia. Teraz y, oczywiście wszyscy, którzy chcą się mnie czepić, czepią się pewnie, że co ja gadam o perfumach, a nie wiem, co to jest za zapach. Natomiast jest to zapach, który bardzo pachnie mi takim tytoniem, tak jakby. No ale nie jest oczywiście to tytoń w stylu Heroda Parfums de Marly, Divine, Divine Vanille od Essential Parfums. To jest bardzo podobny zapach do właśnie Cabochard Grès. Więc jeżeli znacie tamten zapach, tamten zapach, on po prostu taki wiercąco zielony, bardzo uniseksowy, taki chropawy, no to chyba szypr czy paprociowy, nie wiem, nie wiem, nie, proszę tutaj nie komentować złośliwie, yy, nie pamiętam po prostu i tyle. Yy, także, natomiast jest on taki dosyć ciepły w swoim wydźwięku, pachnie jak taka właśnie popielniczka z zielenią, z, z dymem z papierosa, coś takiego. Jest bardzo, bardzo interesujący. Jeżeli lubicie Cristal de Chanel, to jest też taki zielony, zielony szypr, to myślę, że ten zapach się Wam spodoba. No ja Cristal de Chanel wolę o wiele bardziej. Natomiast mówię, że jest to mniej więcej jak dla mnie przynajmniej ta sama rodzina zapachowa. Ciekawa propozycja i na pewno dosyć no, niszowo nawet wybrzmiewająca, mogłabym powiedzieć, natomiast nie znajduję ochoty na noszenie tych perfum w ogóle. Kupiłam je jako ciekawostkę też na fali takiej, wiecie, na fali wydania tego zapachu Paradox od Prady. Chciałam zobaczyć, jak pachnie Paradox od Pierre'a Cardin. Natomiast no, nie polubiłam się z tym zapachem na tyle nawet, żeby go jakoś wspominać na swoim kanale. Wspominałam o nim w holu perfumowym, który chyba w grudniu był. Natomiast od tej pory w ogóle nie sięgnęłam, tylko po niego sięgnęłam po to, żeby raz psiknąć i użyć jako test. Także jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam, z pudełeczkiem tutaj jest, także można odkupić i cieszyć się w domowym zaciszu. Natomiast jest to bardzo interesujący zapach. No tak jak mówię, wszystkie tutaj zapachy, które mam, są dla mnie interesujące, są ciekawe. Natomiast potrzebuję troszeczkę powietrza. Także to było dziesięć zapachów, tak jak mówię, no dosyć kropla w morzu, jeżeli chodzi o moją kolekcję, ale no lepsze to niż nic, myślę. Już teraz łapię się na tym, że mi jest troszkę ciężko wybrać zapachy, które bym chciała sprzedać, jeżeli coś, no bo po prostu coraz więcej zapachów mam w swojej kolekcji, które naprawdę bardzo, bardzo lubię, pomimo że nie noszę często, to czasem lubię podejść do szafki, wiecie, z korka powąchać. Także coraz trudniej, być może jeszcze coś tam się zawsze znajdzie, no ale na razie to tak bezpiecznie. Jeżeli coś Was zainteresowało, to zapraszam Was do zakupu, oczywiście do opisu, skontaktujcie się ze mną na Messengerze czy też na Instagramie w sprawie zakupu. Pamiętajcie, że muszę potwierdzić zakup, zanim będzie ten dany zapach Wasz. Mam nadzieję, że coś tutaj Wam się spodobało, że troszeczkę ulżycie <laughs> mojej szafce perfumowej i mojemu dźwiganiu przyszłemu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia we wtorek, jak zwykle. Miłego weekendu, miłej niedzieli. Pa, pa!